Ze mną Marcin Wrzosek. No chyba dzisiaj spełniły się twoje marzenia.
Zdecydowanie, po prostu jest jeden z najpiękniejszych dni w moim życiu.
Było trochę złej krwi albo sporo złej krwi przed tą walką. Mieliście chwilę, żeby sobie wyjaśnić pewne rzeczy, już, już ten topór został zakopany?
Topór to topór przyniósł Artur do walki, a nie wiem, czy jest zakopany już, czy nie. Znaczy ja podziękowałem mu za tą szansę yy, walki o pas. Tak jak powiedziałem, szanuję go jako zawodnika, jest wielkim fighterem, był wielkim mistrzem, nadal jest. I to tyle. Na razie nasza e, ta historia się zakończyła, aczkolwiek może być jeszcze część druga i część trzecia. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
Ale mam rozumieć, że ty jesteś otwarty na rewanż.
Oczywiście, jestem otwarty na każdą walkę z kimkolwiek, gdziekolwiek, kiedykolwiek.
Marcin, dzisiaj rzeźnia.
Jeżeli mi oczywiście zapłacą odpowiednio.
No wiadomo. E, dzisiaj była rzeźnia. Powiedz mi, trafiłeś go łokciem? Od, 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 od łokcia się to tak naprawdę zaczęło?
W, nie, w stójce chyba trafiłem go prawym sierpowym, potem w parterze trafiłem go łokciem, który spowodował duże rozcięcie. Potem nie wiem, czy trafiłem go jeszcze czymś w oko, czy to po prostu był efekt tego sierpa w stójce. Wylądował na ziemi, złapał omoplatę, ale nie zagrażał mi ani przez sekundkę omoplatą. Kontrolowałem pozycję, Artur był strasznie zmęczony, dychał dość mocno i to była po prostu kwestia czasu.
Czy jak już miałeś swojego rywala naruszonego, już widziałeś tą, tą, tą krew, to już wiedziałeś, że to się zakończy po twojej myśli?
Ja wiedziałem już to od zeszłego miesiąca, że tak się stanie, więc po prostu przyśniło mi się to, po prostu przyśniło mi się to i tak musiało być.
Powiem ci, wiesz co, no dzisiaj żeśmy chwilę przed, przed walką tutaj w, w Mediarumie posiedzieli, ty byłeś wyluzowany, naprawdę taka pozytywna energia od ciebie, w ogóle nie było stresu, pełen luz.
Proszę cię, czym tu się stresować? I tak wyjdę tam, i tak będę się napierdalał. Po co mam się jeszcze do tego stresować? Czy nie mam dość stresu w życiu? Za dużo, za dużo. Trzeba płacić rachunki. Jeszcze solówką mam się martwić. Już ich tyle w życiu stoczyłem w klatce i poza, że to już mnie nie rusza.
Teraz y, długie wakacje robisz?
Nie, w poniedziałek jestem z powrotem na macie. W przyszłym tygodniu lecę do miasta, w którym mieszkałem w Anglii, yy, odwiedzić mojego brata, moich przyjaciół. Yy, yy, a potem yy, z powrotem na trening i szykujemy się do pierwszej obrony.
To ja e, dziękuję ci za rozmowę, jeszcze raz ci naprawdę, stary, serdecznie gratuluję. No i co? I życzę naprawdę w dwa tysiące siedemnastym roku tak mocnych i, i dobrych wojen.
Dziękuję bardzo. Tak jak mówiłem, to będzie mój rok.
Dzięki wielkie.
To ja dziękuję.